Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rozmów Spożywczej. Ja nazywam się Paweł Pańczyk, a moim i Państwa gościem dzisiaj jest Paweł Majchrzak, dyrektor operacyjny oraz członek zarządu firmy Gibar. Dzisiaj porozmawiamy o rynku słodyczy, o tym, jak on wyglądał przez ostatnie lata. Firma Gibar, w której Pan pracuje, jest firmą rodzinną już o ponad 30-letnim dorobku na polskim rynku. Proszę powiedzieć, jak to wszystko się zaczęło oraz jak wtedy wyglądał rynek i jak wygląda obecnie. Jakie zmiany zaszły na rynku?
No właśnie, 30 lat szybko zleciało, a w sumie zalążki firmy sięgają jeszcze lat 80., kiedy dwóch dobrych kolegów spotkało się na swojej drodze życia i wspólnie postanowili, że spróbują swoich sił w branży cukierniczej. Pierwszymi produktami, które opuszczały wtedy taką zacną fabrykę, która znajdowała się na ostatnim piętrze w jednym z wieżowców w Łodzi, były takie tradycyjne wafle w czekoladzie i wata cukrowa, także można powiedzieć, od tego się zaczęło. Potem podpisanie umowy, spółka cywilna, pierwsza linia produkcyjna, no i jakby produkty zaczęły wtedy nabierać właściwego kształtu i rozmiaru. Na przestrzeni tych 30 lat na pewno zmieniło się bardzo dużo. Oczywiście od zachowań konsumenckich, trendów na rynku, kanałów dystrybucji, poprzez same procesy technologiczne, a u nas to, co pozostało niezmienne, to nasze relacje i zaufanie, które przez te wiele, wiele lat wypracowaliśmy właśnie z naszymi partnerami. Dawniej jeszcze na spotkaniach bezpośrednich, tych osobistych, dowożąc ten towar własnymi siłami. No ale właśnie sporo rzeczy uległo zmianie i teraz ten handel i sama tak naprawdę otoczka tego biznesu wygląda już zdecydowanie inaczej, no ale wszyscy się zmieniają i my również musimy się tutaj dostosować.
Mhm. No, firma Gibar kojarzy się mocno z śliwką w czekoladzie, śliwką luksusową, którą tutaj widzicie Państwo u nas.
Mhm.
No, produkt zyskał kilka nagród w ostatnim czasie. Proszę powiedzieć, w czym tkwi sukces tego produktu? <laughs>
Za sukcesem śliwki luksusowej w czekoladzie stoi przede wszystkim jakość. Wierzymy właśnie, że dbałość o szczegóły i ta wyjątkowość powinna stać za każdym produktem i to właśnie widać w szczególności w naszej śliwce. Należy w tym miejscu podkreślić to, co w szczególności wyróżnia ten produkt, czyli jej serce. Aksamitną śliwkę, śliwkę naturalną, suszoną na słońcu. Nie jest to, że śliwka kandyzowana, jak często można spotkać wśród innych produktów na rynku. Także szczególnie wyselekcjonowana, poddana także wyjątkowemu procesowi ekstrakcji pestki, który wpływa na to, że produkt ten zachowuje swój naturalny kształt i konsystencję. Warto też w tym miejscu dodać, że nie znajdziemy tutaj żadnych wypełniaczy, żadnych dodatków, nie ma żadnej masy truflowej, która też często jest stosowana głównie po to, aby jakby uporać się z takim naturalnym Naturalną nieregularnością tego produktu. No i często właśnie jest ona, ta masa truflowa stosowana po to, aby ułatwić sobie proces produkcji, szczególnie jeśli chodzi o zawijanie później w papierki. Także u nas tego nie ma. Stawiamy na to, aby nasza śliwka była w 100% jakby sobą, w 100% naturalna. Nie mamy tutaj żadnego syropu glukozowego, ani też tłuszczu palmowego. Same naturalne składniki, tylko i wyłącznie właśnie owoc i czekolada.
Mhm. No faktycznie, też jak próbowałem śliwkę, to każda w zasadzie jest nieco inna.
Mhm.
Każde oblanie czekoladą już powoduje, że tam są inne nieco zagięcia. To jest takie fajne uczucie, takie jakby to było robione wręcz ręcznie przez...
Zgadza się. No bo jest. To zawijanie właśnie jest procesem ręcznym, aczkolwiek pracujemy już nad tym, aby zachowując cały czas jakby tą samą nieregularność, która właśnie no, wpływa choćby na to postrzeganie przez klienta wyjątkowości, żeby jednak no, z uwagi na poprawienie wydajności produkcji przejść na sposób maszynowy, ale to wciąż będzie ten sam produkt, tylko po prostu poddany, no, oddany w ręce wyspecjalizowanej maszyny, która będzie w stanie poradzić sobie właśnie z tą nieregularnością.
No, myślę, że to w przyszłości też będzie taki wyróżnik produktu.
Mhm.
No, oczywiście bardzo pozytywny. Polski rynek słodyczy ma przed sobą bardzo duże perspektywy. Chociaż, jak wiemy, mierzy się też z wieloma wyzwaniami. Chociażby tutaj rosnące koszty surowców czy słabnąca siła nabywcza konsumentów. Jaki jest obraz teraz rynku z Pana perspektywy?
No, trudno nie zauważyć wzrostu cen na całym świecie tak naprawdę. Można powiedzieć, że mamy do czynienia z taką jakby globalną inflacją. Ceny najpierw wzrastają u producentów, potem to wszystko przekłada się na nas, na końcowych klientów. Po prostu w różnych sektorach, częściach świata, można powiedzieć, jest inna skala, ale wszyscy borykamy się z tym samym. Najpierw były to kłopoty z dostawami, poprzerywane łańcuchy właśnie transportowe. Zatem też poszedł duży wzrost cen, bo wszyscy chcieli, a nikt nie mógł dowieść na przykład. Potem była druga fala, kiedy wszyscy pomni tego, co się właśnie wydarzyło, nagle chcieli zrobić olbrzymie zapasy, żeby przypadkiem już na następny rok nie znaleźć się w takiej samej sytuacji. I można powiedzieć, że co pół roku ten rynek surowcowo, właśnie produkcyjny, przeżywał bardzo skrajne emocje od silnego jakby wysycenia po wręcz właśnie brak popytu tuż, tuż za rogiem. No dzisiaj widać jeszcze na rynku efekty i skutki właśnie tej sytuacji. Z naszej perspektywy jest to troszkę jakby mniej odczuwalne, jesteśmy nieco bardziej elastyczni i potrafimy, jesteśmy w stanie nawet przysłowiowo wcisnąć przycisk i zatrzymać tą produkcję wtedy, kiedy mamy taką potrzebę. Wiadomo, że większe firmy aż takiej możliwości nie mają. No i potem oni robią nam trochę kłopotu, kiedy muszą jakoś ten swój towar upłynnić, którego no, przecież naprodukowali sporo. Więc z naszego punktu widzenia my aż tak tego bardzo nie odczuwamy. Ale oczywiście był taki moment, kiedy zastanawialiśmy się, co to będzie za moment. Na szczęście ten okres dość szybko minął. Dużą zaletą, duży wpływ na to miało to, że w większości jeszcze te 2-3 lata temu opieraliśmy naszą dystrybucję o kanał tradycyjny, który też cechuje się właśnie dużą elastycznością. I dzięki temu, myślę, przeszliśmy suchą stopą właśnie przez ten trudny okres. A teraz, kiedy już zaczynamy łapać oddech i nawiązujemy coraz więcej właśnie współpracy z większymi odbiorcami, no to tylko i wyłącznie jakby cały czas rozpędzamy się coraz bardziej.
O kanałach dystrybucji jeszcze porozmawiamy później, ale muszę też Państwu powiedzieć, że nie czujecie tego Państwo. My mamy tą możliwość akurat poczuć. Bardzo charakterystyczny zapach gum do żucia bez cukru, 7STICK, które leżą tutaj przed nami. Jest to nowość na rynku. Czym ten produkt wyróżnia się na rynku oraz jak ważne dla całej kategorii słodyczy są nowości?
No, od nowości na pewno żadna firma nie może uciec. To jest coś, bez czego nie jesteśmy w stanie dłużej funkcjonować. Pomimo że mamy kilka takich ugruntowanych właśnie produktów jak śliwka, to czujemy taką wewnętrzną nawet wręcz potrzebę zaskakiwania klientów co chwilę czymś nowym, czymś atrakcyjnym i właśnie niespotykanym. Główną cechą charakterystyczną gum 7STICK bez cukru jest ich bogaty wybór i długo uwalniających się smaków i bardzo niespotykany format opakowania. Można w sumie stwierdzić, że jest to taki zdecydowany powiew świeżości właśnie zarówno jeśli chodzi o tą paletę barw i smaków, jak i opakowania. Dzięki tym gumom ten taki niby dobrze nam znany produkt przechodzi prawdziwą metamorfozę. To jest taki, myślę, dobry przykład na to, jak takie no, bardzo innowacyjne wręcz podejście choćby do samej kwestii opakowania i przedstawienia produktu potrafi odmienić taką naszą codzienność. Więc jak ktoś szuka nowych doznań i otwarty jest właśnie na nowości, to myślę, że w tym produkcie znajdzie wszystko to, czego szuka.
Przyznam też, że z tym produktem porwaliśmy się trochę z motyką na słońce, bo nie był to łatwy orzech do zgryzienia, żeby przebić monopol, można wręcz powiedzieć, właśnie na rynku gum do żucia. Ale od samego początku zdeterminowani w końcu dopięliśmy swego. Kilka takich odważnych ruchów sprzedażowych pozwoliło nam właśnie sprzedaż tego produktu rozwinąć. Właśnie niedawno wprowadziliśmy również drugą linię produktową spod tego samego znaku 7STICK. Tym razem są to żelki typu misie, butelki cola, dżownice i chociażby szczęki. Także rozwijamy dość mocno właśnie ten produkt. Sama współpraca z producentem, która też w sumie zaczęła się niespełna rok temu, widzimy, że układa nam się bardzo dobrze i niewykluczone, że już niebawem będziemy w stanie też zaskoczyć naszych konsumentów kolejnym jeszcze produktem.
Już nieco dotknęliśmy temat dystrybucji dzisiaj, ale chciałbym jeszcze dopytać, na jakie kanały w tym momencie tak głównie stawiacie oraz jakie są plany na przyszłość, jeśli chodzi o dystrybucję waszych produktów?
No właśnie te ostatnie 30 lat skupialiśmy się w większości na kanale tradycyjnym, czyli hurtownie, które potem zaopatrywały coraz to dalszych klientów. Natomiast ostatnie 3-2 lata to nie dość, że decyzja o tym, ażeby zdecydowanie lepiej i mocniej jakby wspierać w sprzedaży tych naszych aktualnych klientów, ale też pozyskiwanie nowych odbiorców z tego kanału nowoczesnego, albo nawet wręcz trochę takiego i pośredniego, można by wręcz powiedzieć, bo ten kanał tradycyjny też ewoluuje, on też się zmienia. Niejednokrotnie hurtownicy łączą się w jakieś większe grupy zakupowe, a nawet budują własne sklepy, punkty sprzedaży, bo też dostrzegają taką potrzebę, bo też jakby no, widzą tą zmianę i po prostu decydują się na to, żeby być częścią tej zmiany. Więc mamy już obecnie podpisanych kilka kluczowych umów z większymi dystrybutorami w kraju, a rozglądamy się też bardzo aktywnie i za granicą.
Mhm. A jak ważny jest kanał e-commerce? Mówi się o tym, że coraz więcej produktów i ta sprzedaż rośnie, jeśli chodzi o kategorię słodyczy. Czy u Was jest podobnie, jak by Pan ocenił?
Zdecydowanie kanał e-commerce w ciągu ostatnich lat zyskał bardzo wiele. Myślę, że ten wzrost jest wręcz wykładniczy. Kilka lat temu nawet sami próbowaliśmy sił bezpośrednio sprzedawać właśnie, posiadając własny sklep internetowy, czy też za pośrednictwem innych platform. Docelowo jednak właśnie razem ze zmianą, która miała miejsce w firmie te 2-3 lata temu, uznaliśmy, że powinniśmy to oddać w ręce specjalistów i my też zająć się tym, co umiemy robić najlepiej. Więc na ten moment korzystamy po prostu z takich sklepów którzy nasi klienci również pootwierali, będąc zwykłymi hurtowniami. No właśnie dostrzegając te zmiany, coraz częściej zgłaszają się do nas z informacją, że tak, że oni też właśnie handlują na tym rynku i automatycznie są zainteresowani innymi formatami, chociażby opakowań, czy też produktów, które jeszcze chwilę temu nie były dla nich w ogóle atrakcyjne.
Jakie jest takie jakby największe wyzwanie teraz dla waszej firmy oraz jakie są plany na przyszłość? Wiem, że to nie jest łatwe, szczególnie biorąc pod uwagę bardzo zmieniające się otoczenie makroekonomiczne w Polsce i w Europie. No właśnie, ale jakby tak trzeba było wytyczyć taką ścieżkę, czy może kierunek rozwoju firmy Gibar, to w jaką stronę ta droga by prowadziła?
No to właśnie ta nasza zmiana, którą przeszliśmy i w sumie dzisiaj jesteśmy w momencie, kiedy ten proces transformacji, można powiedzieć, jest już zamknięty. Byliśmy firmą produkcyjną, teraz jesteśmy firmą stricte dystrybucyjną. I no więc naszym głównym planem jest pozyskiwanie nowych produktów, nowych partnerów i w Polsce, i za granicą, żeby stać się ich dystrybutorem krajowym. Oczywiście rozwijamy dalej te nasze długoletnie relacje z aktualnymi klientami, ale właśnie szukamy też nowych odbiorców i udaje nam się to z dużym sukcesem w ciągu tych ostatnich 2-3 lat. Więc na to był największy nacisk. W dalszej perspektywie będziemy starali się usprawnić kilka procesów takich stricte organizacyjnych, które tak naprawdę pozwolą nam już skalować naszą sprzedaż bez większych ograniczeń.
Bardzo dziękuję <laughs> za rozmowę. Moim Państwa gościem był Paweł Majchrzak, dyrektor operacyjny i członek zarządu w firmie Gibar. Bardzo dziękuję, panie Pawle.
Dziękuję również, panie Pawle.
A Państwa zapraszam do oglądania kolejnych odcinków Rozmów Spożywczej. Do zobaczenia.